Powiat Ełcki w ramach ogólnopolskiego projektu edukacyjnego Katyń ocalić od zapomnienia zorganizował uroczyste obchody 70. rocznicy zbrodni katyńskiej. W katedrze Świętego Wojciecha została odprawiona msza święta pod przewodnictwem księdza biskupa Jerzego Mazura, biskupa ełckiego. W intencji ofiar z 1940 roku modliła się ełcka młodzież, przedstawiciele duchowieństwa, służb mundurowych i władz lokalnych. W modlitwie polecono także tragicznie zmarłych 10 kwietnia w katastrofie lotniczej.
Katyńska ziemia zabrała bardzo sporo Polaków, jak i kilkanaście lat, kilkadziesiąt lat temu, tak i teraz, prawda? Najwięksi polscy zasłużeni ludzie byli tam po prostu, no i wiadomo, tak jak kiedyś najbardziej wybitni, tak i teraz Polska straciła, nie ukrywajmy, najważniejszych ludzi dla nas, dla Polaków.
O potrzebie pamięci o ofiarach mordu w Katyniu i innych miejscach Związku Sowieckiego mówił w homilii ksiądz biskup Jerzy Mazur, pasterz diecezji ełckiej.
Kto nie szanuje ani nie ceni swojej przeszłości, ten nie jest godzien szacunku teraźniejszości, ani nie ma prawa do przyszłości.
Po mszy świętej w asyście wielu pocztów sztandarowych udano się pod katedrę, gdzie odbyło się poświęcenie marmurowych tablic, które zostaną umieszczone przy dębach pamięci posadzonych przy szkołach ponadgimnazjalnych powiatu ełckiego dla upamiętnienia ofiar Katynia. W całej Polsce posadzone zostaną 21 473 dęby pamięci, z których każdy będzie symbolizował jedno nazwisko z listy katyńskiej.
Otrzymaliśmy nazwiska 8 oficerów. 8 oficerów, którzy pochodzą z terenów naszego województwa, z Podlasia. Tutaj z tych terenów i zginęli w różnych miejscach w 1940 roku.
Przygotowaliśmy tablicę pamiątkową pana Tadeusza Skalskiego, podinspektora policji w Sosnowcu. Był on policjantem. Później został przeniesiony do Lublina, a stamtąd właśnie do Katynia.
Młodzież ełckich szkół przygotowała biografię 8 ofiar zamordowanych podczas II wojny światowej przez NKWD.
Te tablice moim zdaniem są bardzo dobrym pomysłem, które upamiętniają te właśnie wydarzenia, prawda? Dlatego tutaj tak licznie właśnie widać, jak zgromadzeni jesteśmy i chcemy świadczyć o tym, że pamiętamy o tym, co właśnie się wydarzyło ileś tam lat temu.
Honorowy dąb pamięci przy katedrze posadzili wspólnie z młodzieżą biskup ełcki Jerzy Mazur, starosta ełcki Krzysztof Piłat, prezydent Ełku Tomasz Andrukiewicz oraz przewodnicząca Stowarzyszenia Rodzina Katyńska w Olsztynie Mirosława Aleksandrowicz.
W 1940 roku od strzału w tył głowy zginął ojciec pani Mirosławy.
Mój ojciec na przykład jako uczeń gimnazjum, 17-letni opuścił gimnazjum, wstąpił do polskiej armii, żeby walczyć o Polskę. Oni przecież tej Polski nie mieli przez ponad 100 lat, ale jak byli patriotycznie wychowani i mieli świadomość, że kiedy zgłoszono hasło, że o Polskę trzeba walczyć, oni do tej walki stanęli. Więc jak można o tych ludziach zapamiętać? Zapomnieć? My sobie nie zdajemy sprawy, że to, że tą Polskę mamy, zawdzięczamy im. Więc winniśmy im przynajmniej tę pamięć.
Przewodnicząca Stowarzyszenia Rodzina Katyńska przybyła do Ełku ze specjalnym darem.
Przywiozłam ziemię z Katynia. Po prostu miałam okazję taką, że 7 kwietnia miałam możliwość wyjazdu z samolotem z panem premierem do Katynia, ponieważ już wcześniej o tą ziemię prosiło gimnazjum numer 14 w Olsztynie, więc przywiozłam ziemi więcej. Zresztą tutaj panie też się ze mną umawiały, że tą ziemię chciałyby mieć, bo już przygotowały nawet woreczki specjalne. Także po prostu przywiozłam dla wszystkich.
Pierwszy woreczek z ziemią z Katynia został złożony w pomniku Golgota Wschodu na Placu Katedralnym. Uczestnicy obchodów mieli okazję wysłuchać przemówień okolicznościowych. Następnie delegacje gospodarzy uroczystości, zaproszonych gości oraz ełckich szkół złożyły kwiaty pod pomnikiem. Nie obyło się bez salwy honorowej oddanej przez żołnierzy Wojska Polskiego z jednostki w Bemowie Piskim. Na zakończenie młodzież ułożyła z zapalonych zniczy napis Katyń 40. Po raz kolejny w naszym powiecie odbyły się targi edukacyjne. W Ełckim Centrum Kultury zaprezentowały się licea, technika, szkoły zawodowe, szkoły policealne, a także wydawnictwa edukacyjne, ośrodek sportowy, bursa szkolna i poradnia psychologiczno-pedagogiczna.
Chcemy zaprezentować młodzieży gimnazjalnej jak najszerszą ofertę, tak żeby ich wybór dalszej ścieżki kształcenia skończył się powodzeniem. Chcemy, aby ich szanse były jak najlepsze w przyszłości, czy w wyborze studiów, czy na rynku pracy. Myślę, że każdy wybór będzie słuszny, ponieważ oferta szkół ponadgimnazjalnych jest niezwykle bogata i bardzo atrakcyjna.
Przedstawiciele szkół w różny sposób próbowali zachęcić gimnazjalistów do pójścia w ich ślady. Zakład Doskonalenia Zawodowego kusił fantazyjnymi fryzurami, zespół szkół mechaniczno-elektrycznych mini-robotem, a zespół szkół nr 6 smakołykami przygotowanymi przez uczniów tworzonego Centrum Gastronomiczno-Hotelarskiego. Na inny pomysł wpadli uczniowie Ekonomiaka, czyli zespołu szkół nr 5 w Ełku.
Dzisiaj mimo poważnej atmosfery staramy się kogoś ośmieszyć i zachęcić do przyjścia do Ekonomiaka. Dlaczego do Ekonomiaka? Bo jest to dobra szkoła, jest tam fajna atmosfera, jest naprawdę dużo zajęć, ciekawych rzeczy, nie wiem, no mili nauczyciele.
Spoko jest.
Niektórzy gimnazjaliści spędzili na targach kilka godzin. Jedni mierzyli ciśnienie, drudzy zainteresowali się zabiegami kosmetycznymi lub z zaciekawieniem oglądali promocyjne filmy. Kolejni przypatrywali się prezentowanym ciekawostkom.
Reprezentujemy Centrum Kształcenia Praktycznego i Ustawicznego. Jest to szkoła głównie skierowana do dorosłych, jednakże współpracujemy właściwie z każdą szkołą, która uczy zawodu.
W targach wzięło udział wielu gimnazjalistów z Ełku i okolic, którzy teraz muszą wybrać nową szkołę. Jak sami mówią, warto dobrze się zastanowić, bo to ważna decyzja. Nie wszyscy są jeszcze zdecydowani.
No, jeszcze nie do końca, tak się zastanawiam między trzema szkołami. Zielony, czerwony, biały.
Tak potocznie uczniowie mówią o ełckich ogólniakach, do których na pewno nie zabraknie chętnych. Bezpośrednie rozmowy z tymi, którzy uczą się w tych szkołach, a także przygotowane prezentacje, wielu już przekonało.
Tak, z Białego prezentacja byłam tam i bardzo bym chciała tam się dostać. Szkoła mnie interesuje.
Gimnazjaliści, którzy jeszcze nie zdecydowali się na wybór szkoły, opuszczali targi z wieloma ulotkami. Czas do namysłu nad kierunkiem dalszej nauki mają do 23 czerwca. Wtedy zostanie zakończony elektroniczny nabór do placówek ponadgimnazjalnych. W związku z Dniem Unii Europejskiej przypadającym 9 maja starosta ełcki ogłosił konkurs pod nazwą Portret Europejczyka. Cele konkursu to promocja Unii Europejskiej, poszukiwanie nowych talentów artystycznych, zaprezentowanie umiejętności plastycznych oraz efektywne spędzanie wolnego czasu. W konkursie mogą wziąć udział uczniowie szkół każdego szczebla z terenu powiatu ełckiego.
Zapraszamy do udziału w konkursie Portret Europejczyka, którego wynikiem będzie galeria portretów Europejczyka liczona w tysiącach. Mam nadzieję, że udział w konkursie pozwoli na prezentację portretów własnych, swoich bliskich, rodziny, przyjaciół, być może znajomych z zagranicy, tak żebyśmy mogli zaprezentować, jak wyglądamy jako Europejczycy w Dniu Europy.
Prace wykonane dowolną techniką należy składać do 28 kwietnia w Starostwie Powiatowym w Ełku przy ulicy Piłsudskiego 4. Każdy uczestnik może nadesłać tylko jedną pracę. Portrety będą oceniane przez komisję, w skład której wejdą przedstawiciele władz powiatu ełckiego, radni powiatowi, przedstawiciele mediów lokalnych oraz pracownicy Wydziału Promocji i Rozwoju Powiatu.